Czemu nie muszę włączyć czat? <laughs> Dobra. Działa? To się nagrywa? Czekam, czekam. O, Fortnite! Jest jeszcze dwadzieścia dziewięć odcinków i będziemy mieć setny odcinek no z Fortnite'a. Jeśli odcinek wam się spodoba, możesz mordko zostawić łapkę w górę. I zagram sobie solówkę, chociaż może jednostrzałowiec. Dobra, zagram sobie najpierw sobie solówkę. Tak na rozgrzewkę. No, sobie zagram solówkę. W ogóle powrót ten, Strażnika Miłości. Powrót. Nie wiem, co to kupił. W ogóle mam pomysł, żeby sobie to kupić. Tylko że muszę sobie doładować konto. I, i, i ciekawe ten, bo będę chciał sobie kupić G T A San Andreas sobie kupię. I może będę nagrywał. Więc no. No. Dobra, gramy. Mm. O, inna osoba na live'ie. Co, co mnie nie dziwi. Już cztery mnie dziwią. <laughs> Dobra, poczekam sobie. Solo, Battle Royale. Przewodowe włączenie zapewnia, zapewnia szybszą i stabilniejszą łączność niż sieć bezprzewodowa. Akurat mam bezprzewodową lub mam przewodową. Nie wiem. Nie wiem i nie chcę wiedzieć. Moja ulubiona memotka to tańczona. <laughs> Dobra. Leniwa Laguna. A, miejscówka z poprzedniego sezonu. Teraz to neo wykrzywione. Hmm. Przypomina mi się bananek z siódmego sezonu. Nie, teraz który jest? Jest dziewiąty sezon, nie. Ósmy, siódmy to ten. Yy, mm, Król Lodu chyba. Tak? Siódmy. Tak, siódmy to chyba Król Lodu. Ósmy le, ta ten, Leniwa Laguna. A dziewiąty to ten, to, to przyszłość. Dobra, to widziałem, że tam skrzynka jest, więc może... Oczywiście nie tutaj. No, oczywiście, że nie tutaj. Dobra, jest tam strzelba. Widziałem skrzynkę, prawda? Jest tu skrzynka. Dobra, dobra, jest L, jest, dobra, jest M K. Ej, kurna. Kogoś mam na chacie, kogoś na chacie mam. Jest strzelba. Ja mam strzelbę. I ktoś tam jest. Prawda? Bo przed chwilą... Fuck, krzaczek tam jest! Fuck, tam jest krzak. Fuck, ja tam rzucam granata.
Ja pierdzielę! Laki. Mm, szukałem tej strzelby, ale pamiętam, że... Chociaż może to może mi się przewidziało. Mm. Mm, dobra, zagram sobie ten. A jeżeli chcecie ze mną zagrać, macie... Lisek Polska się nazywa, więc możecie chętnie mnie zap- możecie mnie zaprosić. Ale zaproszenia jakoś nie dostaję. Nie wiem, czy my maksymalnie już? trzynaście, tak. trzynaście plus siedem to dwadzieścia, to chociaż dobrze. Nie, to ten, to nie liczymy. trzynaście. Mam sto dwadzieścia sześć znajomych, to przez to, że ten, że mam aż tylu znajomych? To może usunę niektórych. Dupela akurat nie. Tego typka może usunę. Assassin Dead, nie. Yy, Benny. Benny usunę może. A mam chlorka w znajomych. A myślałem, że go nie mam. Okej. To może sobie zagram na pożankę, chociaż może jednostrzałowiec. To kusi mnie ten jednostrzałowiec, sobie pogramy z jakimś typkiem. trzysta sześćdziesiąt dziewięć złotych za trzynaście tysięcy fałdolców. Hmm, promocja okresowa. Chciałem sobie kupić ten skin, bo naprawdę bardzo ładny. Miałem kupić, tylko że oczywiście musiałem kupić sobie do P E S-a punkty. A dzisiaj w ogóle był mały pak, był mały ball opening, więc jeśli, więc jeśli nie widzieliście, to sobie może obejście. No, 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 no. Mm, mm, mm. Celu uważnie, w tym trybie pojawią się tylko snajperki i sabotażce. Nie, wa nie ważysz tyle, żeby zranić się przy upadku, więc skacz śmiało. Niski poziom zdrowia, nie daj się trafić, inaczej wrzucić do lobby. No chyba że ktoś mnie trafi sztucerem, a pięćdziesiąt lat osłony, no to też nie, chyba osłony nie ma. Też nie. Jeśli pali się do walki, wyskakuj z busa. Od razu. Kogo ja mam? No <laughs> nie, ja nie chcę być z Bambikiem. Hello? Ja nie chcę być z Bambikiem. Ja nie muszę być z Bambikiem. Nie mogę być chociaż z piłkarą. Może chyba, że to ten, chyba, że to jest jakiś... Może ktoś gra Bambikiem i... Jeśli to, to pros jest. Na przykład W N X R. Nie wiem. Nie wiem, kto to może być. Nie znam typa, dobra. Typek... Naprawdę typek ma naprawdę zwykłą lotnię. Myślałem, że chociaż myślałem, że będzie ten, że będzie miał, wiecie, jaką lotnię, ale dobra.
Chociaż kogoś mam. Dobra. Skrzynka, no to fajnie. Dobrze, zniszcz zniszczyłem. Dobra, jest bomba dymna, no to fajnie. Bomba dymna jest taka fajna, ona jest fajna, bardzo fajna. Dobra, e, może na dole jeszcze coś będzie. Są, jest amunicja. Są bandaże, które są... Chociaż bandaże... Bandaże nie są... Bo przecież bandaże nie są ważne. To ci ja po co? Ja przecież tak, przecież tak jestem na strzała, więc... Piłkara chyba? Nie? Dawaj! Bomba cienia! Kurna, gdzie jest ten? Ej, muszę znaleźć tarana! Ja muszę znaleźć tarana! Ja muszę znaleźć tarana! Chcę użyć tego fajnego glitcha, chcę użyć. Ej, już trzy osoby, ciekawe. Dobra, ja chcę użyć tego glitcha! Gdzie, gdzie jest jakiś ten? O, tylko to jest ten. A to może wezmę. Ja jestem przyjacielski, więc... Typie, nie wychodź, typie, nie wychodź, ty lepiej nie wychodź. Typie, ty lepiej nie wychodź. Więc kurna, ja sobie już ten, wykorzystałem już całą bombę cienia, więc dobra, weźmy może to... Coaching. Coaching, coaching, coaching. Dawaj! No naprawdę muszę stać jak... Naprawdę, naprawdę akurat musiałem stać. Dlaczego nie mogę tak biegać w kółko i... Hmm. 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 Nie chce mi się chyba. No ja pierdolę. Mogę dołączyć. A N G nawalony. Kreatywna nazwa, ciekawa. Ja pierdzielę. Ja chyba później sobie zmienię ten um, tapetę. Jak się zmienia. Chyba sobie zmienię. Jak się wyświetliwa, jak się wyświetluje, to chyba sobie zmienię. Pum! Nie da się trafić, nie da się wrócić do lobby. Coś... Aha, okej. Okay. Can you sub me? Co? Ja pierdzielę!
Ja, skultuper! Pani skultupera. Ja nie umiem mówić. Jakiś ten... Już subskrybemy. Subskrybemy. A czy tam subskrybuję tobie? Mm, D J Cookie! Dobra. E, tu. Nie, chociaż nie. Nie, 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 nie. Tu gdzie ty piele? Dobra, więc to ja sobie może... Nie, sielskie sioło! A czekajcie, to jakiś skult. Czekajcie ten. Gdzie ty lecisz? Eee! <laughs> Gdzie ty lecisz? Nie wiem, że on leci ten. Gdzie on leci? Ju... No wiem, no wiem. Wiem, typie. Jeszcze, jeszcze jakiś Anglik. Dobra, myślałem, że... Ej, ej, co tu jest? Ej, co... Myśl... Ej, gdzie jest... Halo! Gdzie jest ten? Wieża Lorda. Ale ten, ja chcę poszukać... Ja chcę poszukać ten, ja chcę poszukać ten kłada, bo ja znam... Bo ja znam fajny, fajnego glitcha znam. Ja bardzo chciałem go... Gdzie ten? Co ty, ty, typek? Typek coś... Aha, typek zrobił zmieniać burzę. Ej, kurna! Boom! Ej, fuck. Ja pierdzielę. Nie, dzisiaj nie mam szczęścia. Dzisiaj nie jestem takim szczęściarz jak... Ja pierdzielę. Dzisiaj zero skilla. Nie. Ale taki... <laughs> Ja pierdzielę. Jeszcze najgorsze by było, jakby teraz neta by nie było, chociaż ten. L y, tak, dzisiaj live będzie trochę ten. Dzisiaj zrobię trochę takiego krótkiego live'a. Jeszcze godzinka. Jeszcze będzie godzinka. Jeszcze godzinka i... Nie, no chciałam sobie kupić tego skina, tylko że nie mam pieniędzy. Hmm. Dobra, chyba tak zrobię. E, jak będę jechał ten... Jechał na przykład do cioci, ja będę jechał. Się zapytam mm, mojej kuzynki, czy będę mógł pójść do jakiegoś sklepu. Tam, gdzie będę mógł sobie kupić mm, kody do ten, do PlayStation oczywiście. <laughs> Te, nie wiem, tam słuchajcie, pięćdziesiąt zyla, bo wtedy wystarczy mi... Tak, wtedy mi wystarczy na wszystko. G T A i pakiet startowy, więc... A teraz kosztuje trzydzieści jeden, teraz trzydzieści, trzydzieści jeden kosztuje. Jak patrzyłem. Dobra. Ja, fajnie. Siema. Dawaj, zatańczę mu to. To, po, po, po.
Jaj! Fajnie, że ten Marcjan Kiwi, no to może jakiś Polak. Nasz Polak rodak, ale wątpię. Już bardzo rzadko trafiam na Polaków. Prędzej w Brawlu trafiam, wię- więcej w Brawlu trafiam. Ile już tra- razy trafiłem na Polaków. Albo wtedy jak słuchałem sobie muzyki, jakiś typek coś tam do mnie mówił, żebym włączył. A to jakiś Polak był, a nie wiedziałem. In my mind, in my head is this. Cały tydzień czekałem, prawie nie wiem nic. Panie premier, jak mam żyć? Dzisiaj do burzy leć wieczorem. L K M. Ej, śmieję. Rozwijam się. Głośno morderczy. Zaraz nara. I snajperka z tłumiczkiem. Ja słuchajcie sobie poszukać ten. Co? Tylko nie wiem, czy dalej działa ten bóg, bo chcę tylko zrobić... Fuck. No i co teraz, szmaciarzu? Teraz mnie znajdź! Bo teraz robię ten no scope! Będzie blisko mnie? Ja pierdzielę! Ale chociaż ten, no, chociaż, chociaż ten, dobra. Ja dzisiaj nie mam szczęścia! Kurde, będę chyba sobie grał z innymi, bo ja w ogóle dzisiaj tej nie mam formy. Ja pierdzielę. Popłaczę się. Już mi się nie chce grać w Fortnite'a. Jakoś nawet mi się nie chce teraz grać na konsoli. Chcę poszukać, co jest inny. Nie chcę z innymi pograć. Z Kubą nie no. Z jakimiś Anglikami se pogram. Chyba że to są, chyba, że to są Polacy. Halo! Ja pierdzielę. Są cicho. Chyba że czekajcie. Chyba że jest jakiś detran. Ja słuchajcie, zrobię jakiegoś detrana. Jeżeli nawet jeżeli są jakieś detrany, bo patrzyłem, że chyba raz, chyba że był. No Skywars. Skywars to nie. Ale pamiętam, że chyba był jakiś ten. Yy, ten, ja sobie sobie jakiś ten. Mm, ktoś, czekajcie, co ja tam mówiłem? Chcę pograć sobie jakieś detrany. Bo ja nigdy nie grałem detranów. Czy, nie no, grałem, ale nie mogłem wyjść nawet z respawnu, bo nie miałem, nie miałem jak. Wys, wyspał, wyspałkowa. Dobra, co tu jest? Skywarsy?
To jest Deathrun? Nie, to nie jest Deathrun, ale to chyba jest... Nie, Zombie Run. Ej, a to ten? Aha. Ej, jeden na cztery, więc sobie może to pogramy. Ja chciałem sobie pograć. Difficult medium. Ja chcę pograć sobie. Ja mogę zagrać? We... We was a zombie outbreak in city. In... Aha, czyli muszę znaleźć drogę ucieczki. Dobra, ciekawe jak będziemy mieć bronię. Taki ten. Avengers. Ale te, ej, to fajnie powinno być. Dobra, Death Run. Taki mały, a czy to nie jest Death Run, tylko Zombie Run. Dobra. Musimy przeżyć. Hmm, hmm, hmm. Będzie w ogóle mam jakiś... Patrzcie, skrzynka, dobra, jest skrzynka. Mam broń. Dobra. A co tu mamy? Jest broń, dobra. Jest karabin. Niestety mamy sobie ten. Dobra, ale musimy sobie wziąć... Dobra, trzeba się to przeżyć. Dobra, wiecie co? Może sobie to usunę. Może to usunę, ale... Znaczy, dobra, słuchajcie, trzeba się... Ale ciekawe jak to będzie działać. Bardzo ciekawe, ciekawe jak to będzie działać. Naprawdę ktoś będzie... Patrzcie na to, skrzynka jest kolejna. Zobaczmy, co tu będzie. Jest, jest M K, więc... I są bandaże, więc... Tu? Nic chyba ciekawego, chociaż... Dobra. Dobra. O, pff, dobra, będziemy jak Łukasz. O, matko! O! Atakują mnie! Ej, fuck! Ej, mogą mnie... Dobra, przeżyłem. Ale naprawdę było trudno. Ej, ciekawy, naprawdę, bardzo fajna mapa. Ej, to kolejne są! Fuck! Ja niedługo umrę. Ej, no fuck! Zginąłem! I co teraz? Odradzanie się, dobra, odradzam się. A naprawdę to jest strasznie trudne. A prawda, myślałem, że to będzie naprawdę łatwiejsze. To jest naprawdę trudne. Sami to pograjcie, jeżeli macie to. Macie to nad kot na górze, ale naprawdę strasznie trudna gra. Dobra, fuck. Ale jak ja mam uciec z tą, tego miasta? Przecież... Okej.
A teraz zaczytam rzucić do kanałów się, więc... Bo jaki duży, może więcej. Bo nie, chyba tak samo. Dobra, ale są jabłka, więc... Dobra. Pierwszy punkt kontrolny, to są punkty. Ja! Ja pierdzielę, Skar jest, dobra. Dobra, wstępujemy do sił specjalnych. Dobra, jest wiertarka. Powiem tak akurat. Ale dobra, dobra, dobra. Jest kozak, fajnie. Ej, ja muszę sobie z kimś pograć tą mapkę, bo naprawdę jest bardzo fajna. I czekajcie, sobie chyba zapiszę ten kod może. Poczekajcie, może sobie zapiszę ten kod, bo naprawdę mapka jest fajna, naprawdę bardzo fajna. Ale może sobie zapiszę. Mm.
Filip, na kolację!
No już.